Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia jest główną jednostką resortu. Powstało głównie po to, aby zachęcić do działań, które mogłyby doprowadzić do poprawy jakości usług medycznych świadczonych przez placówki opieki zdrowotnej. W tegorocznym rankingu w Złotej Setce Szpital Lęborski zajął czterdzieste pierwsze miejsce.
Ten ranking jest to jeden z takich najlepszych rankingów, które są organizowane corocznie w Polsce i które mają za zadanie wyłonić grupę najlepszych szpitali. My jako Szpital w Lęborku startujemy od dwa tysiące drugiego roku. Najlepsze miejsce, jakie żeśmy uzyskali, to było miejsce, które uzyskaliśmy w dwa tysiące drugim roku. Bo wtedy uzyskaliśmy pierwsze miejsce w województwie pomorskim i byliśmy w pierwszej trzydziestce szpitali, najlepszych szpitali w Polsce. Ta konkurencja z roku na rok jest coraz większa, ponieważ też każdy szpital chce przez to uzyskać splendor i wyróżnienie w tej grupie szpitali, które no, walczą tego klienta, bo pacjent jest tym takim klientem, o którego wszyscy dbamy.
Samodzielny specjalistyczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Lęborku został oceniony głównie za podnoszenie jakości świadczeń zdrowotnych, szkolenia organizowane dla pracowników, jakość zarządzania. Placówka z każdym nowym miesiącem podnosi swoje kwalifikacje i zmierza ku lepszemu. Kilka oddziałów zostało wyremontowanych. Szczególną uwagę należy zwrócić na remont przeprowadzony w obu skrzydłach oddziału wewnętrznego. Nowy sprzęt, w który są wyposażone sale, ułatwia pracę lekarzom i pielęgniarkom, a pacjentom przynosi wiele satysfakcji.
Naprawdę porządek, czyściutko, elegancko jest. No, nie wiem, można go porównać z kim, nie, nie, tutaj tak blisko nie zaraz. I personel bardzo dobry, do mnie przede wszystkim nie nastawiony i lekarze i w ogóle. I mam same plusy na razie, nie mam minusów.
Najbardziej odpowiednią ocenę na temat placówki zawsze wyda pacjent. Jak na razie lęborska placówka musi zadowolić się czterdziestym pierwszym miejscem w rankingu.